A tutaj pani profesor Szczęsna używa takiego bardzo fajnego sformułowania, że te nowe technologie są pewnego rodzaju takim rajem dla artystów, rajem dla twórców. Ja bym właśnie o ten raj chciał zapytać, bo my cały czas mówimy i jakby jesteśmy w pewnej przestrzeni, jaką są nowe technologie, nowe media. I oczywiście tutaj zwrócił pan doktor przede wszystkim uwagę na to, że to nie jest tylko i wyłącznie internet, tak? Że my też nie powinniśmy to definiować wszystko i wyłącznie tylko w perspektywie internetu, ale jako informatyk ja się zastanawiam w zasadzie, mówiąc o nowych technologiach, mówiąc o technologiach cyfrowych, czyli nie definiujmy tych pojęć, bo to tutaj też nie o to chodzi, ale zastanawiam się tak naprawdę, jaka dzisiaj, bo pani z kolei doktor tutaj powiedziała, że to wyrasta właśnie z awangardy, malarstwa, kultury, tego wszystkiego, co już zostało dokonane wcześniej, teraz jest realizowane za pośrednictwem technologii i mamy właśnie te nowe konteksty, nowe możliwości i tak dalej. Ale mnie interesuje to w zasadzie, co z tej technologii jest znaczące dla tego, co obecnie dzieje się, czy w literaturze, kulturze, sztuce i w jaki sposób też ta technologia, i czy w ogóle jeszcze dzisiaj zasadne są pytania o to, czy ona wpływa, na jakim poziomie wpływa i tak dalej, bo tutaj pani profesor też pokazała ten pierwszy, no właśnie, eksperyment, utwór literacki, który jest włączony poprzez przeglądarkę internetową, on funkcjonuje w sieci i tak dalej. I teraz jaka jest rola tej technologii w tym wszystkim i co jest najważniejsze z tej technologii, że to właśnie wygląda tak, jak wygląda i funkcjonuje tak, jak funkcjonuje?
Uwalnianie znaku według mnie w każdej sztuce. Po prostu znak zostaje uwolniony. Dałam ten przykład, ale w przypadku literatury. Proszę Państwa, no my znamy literaturę drukowaną, tak? Literaturę drukowaną, ale pamiętajmy, że literatura nie zawsze była drukowana. Było coś takiego jak literatura oralna. Przecież dawno, dawno tego nie pamiętamy. Po prostu taka jest wyższość tych technologii współczesnych, że one są bardzo szybko i możemy rozwijają, w związku z tym my możemy obserwować, co się dzieje. Ale była literatura oralna i jej ślady też istnieją w literaturze drukowanej. I teraz tak, tą pozostałością w literaturze drukowanej, oralności, no to na przykład jest aliteracja, prawda? Czy na przykład onomatopeje, czy na przykład rym, rytm, takie zabiegi, powiedzmy, rozmaite. Czyli One ciągle są. I teraz co się dzieje, czyli słowo dźwiękowa, wartość dźwiękowa słowa, tak, wytworzyła pewne środki retoryczne, tak, stylistyczne, retoryczne. I teraz mamy literaturę pisaną, mamy literaturę drukowaną i teraz co robi, co jest możliwe dzięki technologiom cyfrowym? Możliwe jest to mianowicie, że wartość znaczy znaczenia literackie mogą być kształtowane za pośrednictwem, za pośrednictwem także wizualności, warstwy wizualnej słowa. Tak? Nie chodzi tutaj o obraz jako taki, o ikoniczność. Chodzi o wartość ikoniczną słowa. I mamy, nie wiem, czy to nazwać cyklem, tak? Tak jak Kochanowski treny miał. Tak, to my tutaj mamy właśnie taki pierwszy, weźmy sobie argument, pierwszy utwór literacki. W każdym razie znaczy także wygląd słowa, ruchome słowo, to w jaki sposób ulega zmianie, jest udźwiękowione, modyfikowane, mogą być litery przestawiane, mogą się powiększać, zmniejszać, zmieniać barwę, kształt. To wszystko uczestniczy w kształtowaniu znaczeń literackich, prawda? Ja nie mówię, że tylko to, bo semantyka słowa jako znaku arbitralnego nadal jest istotna, ale ona wchodzi w interakcję. Tutaj dobrym też przykładem jest Susan Gibb, Czarne Jagody, gdzie powiedzmy poszczególne linki mają kolor, są koloru fioletowego i w momencie, kiedy na nie klikamy, to jest też ciekawy zabieg zresztą Mariusza Pisarskiego, który tutaj została wprowadzona czerwień i one są jakby można powiedzieć odhaczone, one bledną. Cała książka, właściwie powieść dotyczy, bohaterką jest malarka, do której ciągle wraca w jej wspomnieniach no, akt molestowania seksualnego w dzieciństwie i ona to bardzo tego mocno doświadcza, a tym elementem, który to przypomina jej, to właśnie czarne jagody, ponieważ no, to molestowanie, którego dopuszczał się dziadek, działo się, kiedy dziadek ją zabierał na jagody do lasu chyba między innymi. W związku z tym te czarne jagody, które ona próbuje malować, mają wydobyć z niej, wyrzucić to wspomnienie. I teraz na poziomie tekstu mamy poszczególne wyrazy właśnie na fioletowo ujęte. Mają kolor tych jagód. My dotykamy jakby poprzez przechodzenie, przechodząc Hipertekstowo, prawda, z jednego linku do drugiego, my jakby dotykamy tego doświadczenia. Co więcej, kiedy najeżdżamy, one robi się czerwone, jakby podkreśla właśnie ten aspekt tego doświadczenia takiego traumy, którą ta bohaterka przeżywa, prawda? Więc także można powiedzieć, że ta fabuła jest wystawiona na wierzch. Ona nie dzieje się tylko w naszej wyobraźni, ona także dzieje się na powierzchni tekstu. I dokładnie tak samo nie uda nam się, tak? Tych projektów, a może Kendall chociaż, te całe strony Literature Organization. Aha, może warto byłoby to zobaczyć, bo właśnie te znaczenia są kształtowane w interakcji słowa jako ruchomego, przekształcającego się znaku i w ogóle tekstu. I tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Jesteśmy przyzwyczajeni do semantyki tekstu właśnie słowa jako znaku arbitralnego. Więc tutaj mamy do czynienia tak naprawdę w mojej ocenie, i o tym piszę w Cyfrowej Semiopoetyce już we wstępie to napisałam po prostu, że tak naprawdę to jest literatura w pełni piśmienna dopiero. Dlatego, że ona nie może istnieć poza wizualnością. Tak na dobrą sprawę, proszę Państwa, audiobooki pokazują nam, których słuchamy jadąc samochodem. Ja zaczęłam słuchać w ten sposób. Do literatury wróciłam, bo badacz bywa czasem trochę poza literaturą, że wszelka literatura, której możemy wysłuchać, czyli na przykład typowa literatura realistyczna, to jest wciąż oralna literatura. Tu nie ma znaczenia, czy my będziemy czytać, czy będziemy słuchać tego. Tak? Znaczenie jest takie samo. Natomiast w przypadku literatury elektronicznej nie. Nie możemy jej wysłuchać. Musimy ją zobaczyć. To jest dopiero w pełni wykorzystana piśmienność. Te znaczenia są właśnie kształtowane w interakcji słowa jako znaku, tak? I słowa jako właśnie też znaku arbitralnego i słowa jako znaku ikonicznego. I to jest ogromna zmiana. Ale to samo dokonuje się we wszystkich innych sztukach. We wszystkich innych sztukach, które są w tej przestrzeni cyfrowej. No i jeszcze dodać trzeba nasz udział, czyli klikanie. To, że powiedzmy, no można powiedzieć, no dobrze, ale w książce też musimy przewracać kartki, tak nie przeczytamy przecież, prawda? Ale tutaj jest to innego typu aktywność, ponieważ Ona każe nam coś dokonywać wyborów, prawda? I jakby no, mamy poczucie współtworzenia porządku dziania się tekstu i sensu także. To znaczy w tradycyjnej literaturze czy w tradycyjnej sztuce znaczenie tworzone jest w naszych umysłach do momentu, kiedy nie opiszemy tego, nie wyjmiemy tego na zewnątrz, nie wypowiemy. Natomiast tutaj my jakby współtworzymy znaczenia, chociaż trzeba pamiętać, że właśnie ta aktywność nasza jest jakby wpisana w intencję nadawczą. Nie jest czymś, co my nagle możemy sobie zewnętrznie zrobić. Znaczy zrobimy to, co zostało programem przepisane, przewidziane. Tak? Tylko tego możemy dokonać. Natomiast to, co nie zostało programem przewidziane, tego nie zrobimy. Czyli nasza aktywność jest wpisana w tekst i staje się częścią tekstu. To jest bardzo istotna kolejna zmiana, tak sądzę.
Tak, i wydaje mi się, że niezwykle ważna jest refleksja nad kondycją słowa w środowisku cyfrowym, bo musimy pamiętać, że to słowo w środowisku cyfrowym, w środowisku mediów elektronicznych jest takim samym obiektem jak każdy inny obiekt mediów cyfrowych i podlega tym samym operacjom, które opisuje Manowicz. Tak? Ono jest programowalne, ono podlega automatyzacji i jest tak, że takie słowo może mieć programowane odpowiednie zachowania. Stosuje się algorytmy generatywne inspirowane przyrodą po to, by projektować zachowania tekstu, zachowania słowa. Jeśli to słowo nie jest związane już z tą taką materialną podstawą, może być właśnie wprawione w ruch, to na kolejnym etapie można sprzęgać architekturę tekstu, na przykład z biosygnałami. I to jest prawdziwie augmentowane słowo. Są w obszarze designu, typografii cyfrowej takie projekty, gdzie projektuje się czcionki, wykorzystuje się systemy do biofeedbacku i to są czcionki, które na zasadzie sprzężenia zwrotnego odpowiadają, czy wizualizowane są procesy artykulacji, w zależności od tego, jak mówimy, z jaką emfazą, czy w stresie, czy nie, to nasze zachowanie, te biosygnały tłumaczone są na zachowanie takiego cyfrowego słowa. Tak jak mówię, sprzęga się ta czcionka, język, architektura tekstu w konsekwencji bezpośrednio z ciałem. Więc jeśli chcielibyśmy tutaj mówić o procesach wzmacniania, augmentacji, nie powrotu do literatury oralnej, ale właściwie takiej nowej ontologii języka, tak.
Ale oczywiście medialnie przetworzonej.
I właściwie no, wzmocnienia tego potencjału wyrazowego słowa, które w przestrzeni właśnie cyfrowej niezwiązane z drukiem uwolnione może znaczyć więcej i na różne sposoby, a równocześnie wciąż pozostaje obiektem mediów cyfrowych, jest programowany. Widzimy czcionki, które Zachowują się jak stada ptaków w ławice ryb w wybranych projektach, bo wprowadzony został algorytm Craiga Reynoldsa, który stymuluje tego typu stadne zachowania, więc to jest nowa ontologia języka, już nawet nie, to jest powiązane ze sobą, a nowy sposób istnienia językowości języka w środowisku cyfrowym.
No właśnie. Bo właśnie, bo tutaj kilka razy padło właśnie to odniesienie do algorytmów.
Mhm.
Tak? Jan Kreft ostatnio pisał w książce, że w zasadzie dzisiaj wszystko należy do algorytmów. Tak? On pisze o władzy algorytmów, tak? Że w zasadzie wszystko zdominowane jest przez algorytm. Oczywiście on go definiuje bardzo szeroko, definiuje go nie tylko i wyłącznie w takiej perspektywie informatycznej czy programistycznej, ale bardzo szeroko, co jest też bardzo charakterystyczne dla tego, co dzisiaj dzieje się w kulturze, sztuce, literaturze, bo pani profesor też tutaj mówiła, że mamy pewne rzeczy, które jakby są założone, znaczy one są założone z góry, zaprogramowane przez odpowiednie algorytmy. Ale czy my możemy powiedzieć, że te algorytmy na tyle, w dużym cudzysłowie, bo to nie jest stricte informatyczne, one programują, bo to pani doktor mówi, że one się układają, tak, w jakieś kształty i tak dalej, ale to jest zaprogramowane?
Mhm. Układają. Mhm.
Znaczy to jest założone, że one się tak będą zakładać, no bo w tym momencie rola technologii polegałaby na tym, że one w pewnym sensie determinują to, tak?
Mhm. Ale tam jest element interakcji, bo ja mówiłam o konkretnych projektach Jörga Pillingera, który zaprojektował taką aplikację dostępną w App Store A, B, C, D, E i do końca alfabetu, gdzie wybieramy, wchodząc w interakcję, ściągając w przestrzeń ekranową poszczególne litery.
A no właśnie, no właśnie.
To jest też kontynuacja z kolei tradycji poezji dźwiękowej, bo w momencie, kiedy ta litera pojawia się wizualnie, to też słyszymy dźwięk, który jest artykulacją określonej głoski. Później wybieramy w programie określony algorytm, na przykład właśnie algorytm stada albo L-systemy, albo pojazd Braitenberga.
A, czyli my wybieramy te algorytmy. Aha.
Wybieramy i te wtedy litery zaczynają wchodzić w interakcję. My też możemy, dotykając ich jakieś określone zachowania powodować, ale determinujemy poprzez wybór algorytmu to, jak one będą się zachowywały wizualnie i pejzaż dźwiękowy, który się w efekcie wyłoni. A w swoich performansach Jörg Pillinger wykorzystuje tą aplikację, sprzęga ją z systemem speech to text recognition i artykułuje poszczególne litery, które widzimy z kolei na ekranie. I to są takie jego sety, tak? I znowu dochodzi do sprzęgnięcia właśnie tej architektury tutaj tekstu już bezpośrednio z organizmem, a równocześnie obserwowane z zewnątrz, bez świadomości całego tego zaplecza technicznego, te działania przypominają, nie wiem, poezję dźwiękową, wykonanie ursonaty. Więc jesteśmy tutaj w tym paradygmacie nakreślonym przez Scotta Redberga, gdzie wskazuje się, Scott Redberg pisze wprost o ogromnym długu, który w tradycji awangard zaciągnęła literatura elektroniczna.
Ale mamy tutaj też taki rodzaj jakby ucieleśnienia, prawda, przede wszystkim jakby odbiorcy, bo to że nadawca, tak, twórca angażuje ciało, no to jest, prawda, mamy jakby w tej jeszcze przed elektroniczną literaturą od zawsze to było.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast odbiorca był, można powiedzieć, w pewnym sensie bierny, to znaczy bierny fizycznie. Tak? On mógł sobie przetwarzać w głowie gdzieś i wytwarzać, tak?
I przerzucać strony.
Wytwarzać wyobrażenia, w wyobrażeniach tworzyć. Natomiast w tych projektach jest tak, że to właśnie odbiorca staje się jakby takim, możemy mówić o takim ciałotekście, który jest wytwarzany właśnie w sytuacji także odbioru i ono ma charakter jednorazowy, tak?
Mhm.
Jednorazowy, jakby indywidualny dla każdego.
I to wcielenie w tekst jest szczególnie ewidentne. Bardzo żałuję, że nie ma tutaj profesor Anny Nacher, bo zajmuje się teraz w sposób szczególny projektami z obszaru VR literature, projektami eliterackimi, które wykorzystują technologię rzeczywistości wirtualnej, ale w taki krytyczny sposób, wychodząc poza ten narzucony przez rynek model doświadczenia rzeczywistości wirtualnej jako doświadczenia imersyjnego. Więc też jesteśmy na tym etapie rozwoju praktyk literatury elektronicznej, który zakłada też krytyczną refleksję nad samą technologią. Te projekty służą równocześnie krytyce samej technologii.